4000 aktywistów Związku Młodzieży Socjalistycznej zebrało się w Warszawie, aby omówić najpilniejsze zadania związku. Na sali członkowie kierownictwa partii i rządu. W imieniu Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej Władysław Gomułka wręczył ZMS-owcom sztandar. Ten symboliczny dar wskazuje na jedność celów i szczególną wagę, jaką partia przywiązuje do rozwoju ZMS. Delegaci nie ograniczyli się do dyskusji. Ochotniczo, bez żadnej mobilizacji, ruszyli gremialnie na budowę trasy mostowej imienia Starzyńskiego. Poszły w ruch łopaty i kilofy. ZMS-owcy coraz czynniej włączają się do trudnej bitwy o uporządkowanie i dalszy rozwój gospodarki narodowej. W kopalni generał Zawadzki ZMS-owska brygada Stefana Palusa tak sobie zorganizowała pracę i tyle w nią wkłada serca, że zamierza do końca roku dać 10 tysięcy ton węgla ponad plan. Kwiaty i wdzięczność dla tych, którzy umieją nie gadać, lecz pracować. Żeby dzieci z nadmiernie licznych roczników powojennych miały się gdzie uczyć, potrzeba co najmniej 1000 nowych szkół. Przemawiając na 12. plenum, Władysław Gomułka określił to zadanie jako jedno z najpilniejszych. Warszawscy architekci przygotowali już makiety nowych, typowych szkół. Jesteśmy w pracowni inżyniera Polaka. Nowe szkoły mają kształt pawilonów, tańszy i bardziej nowoczesny. Ławki będą w nich stać półkolem. Dwustronne oświetlenie zmniejszy wydatnie krótkowzroczność i choroby dziecięce. W takim budynku rozwój ucznia będzie bardziej wszechstronny. Inżynier Uniejewski zastosował najnowsze zdobycze pedagogiki i techniki budowlanej. Projekty już są. Trzeba nam teraz ofiarności społeczeństwa i szybkiej realizacji planów. Do takiego domu lepiej nie wracać. Na ulicy zawsze bezpieczniej.
Uwaga, uwaga! W dniu wczorajszym o godzinie 8 rano wyszła z domu i dotychczas nie wróciła 18-letnia Krystyna
9000 spraw rozpatrzyły w ubiegłym roku nasze sądy przeciwko bestialskim rodzicom za znęcanie się i brak opieki nad dziećmi.
Wyszedł ze szkoły i dotychczas nie powrócił Tadeusz Sieran. Zamieszkały
Na wystawie zorganizowanej przez Komendę Główną Milicji Obywatelskiej dowiadujemy się rzeczy strasznych, o których nie można mówić spokojnie.
Czym chciałbym być? Bym chciał być krową, bo u nas krowy nigdy nie bije i jej dają wszystko. I mama mówi, że z krowy to jest pożytek, a z nas nie, ino czekamy i bym chciał być miastowym, bo w mieście chyba są gęsi.
Od włóczęgostwa tylko jeden krok wiedzie do przestępstwa. Zapamiętajcie te cyfry. Czy wszyscy jesteśmy bez winy? Nareszcie, po długich dyskusjach, nauka pływania została wprowadzona jako obowiązkowy przedmiot w programie piątej klasy. Na razie tylko w Warszawie, ale jest nadzieja, że i inne kuratoria pójdą za przykładem stołecznego. Kto się nie nauczy pływać, nie przejdzie do szóstej klasy. Na początek strzałka. Nawet największe sławy pływackie kiedyś od tego zaczynały. Pod okiem doświadczonych instruktorów nauka postępuje coraz lepiej. Może wreszcie zmniejszy się tragiczna statystyka corocznych utonięć i wypadków na jeziorach. Klasówka z pływania nikogo nie trwoży. W szatni każdy jest mocny w kraulu. Pozazdrościliśmy mamie tajemniczych obrządków u fryzjera. No i hop! Świetnie tylko patrzeć, jak Jokiel, nasz olimpijski mistrz w gimnastyce, będzie zagrożony. Robotnicy i urzędnicy, młodzież i starcy do siódmego potu uprawiają tutaj uzdrawiającą gimnastykę. Każde ćwiczenie to strata zbytecznych kilogramów i dobra zaprawa dla zwiotczałych mięśni. A wszystko dzięki Dzielnicowej Radzie Narodowej na warszawskiej Ochocie. Dobra to rada, która troszczy się także o higienę mieszkańców swego rejonu. Nie wyszło? No, nic nie szkodzi. Każdy początek jest trudny. Instruktor pomoże i podtrzyma. O właśnie, tym razem silna wola działa cuda. Hop, następna pani, prosimy. Po kilkunastu miesiącach mieszkańcy Ochoty będą się w całej stolicy wyróżniać gracją i sportowym wyglądem.
Ostatnie chwile przed startem amerykańskiej rakiety Pionier, która miała osiągnąć orbitę Księżyca. W ciągu milionowej części sekundy rakieta znika z pola widzenia. Zdjęcia oczywiście zwolnione. Błąd w obliczeniach uniemożliwił pionierowi spełnienie zadania, ale mimo to osiągnął on fantastyczną wysokość przeszło 100 tysięcy kilometrów. Czechosłowackie stacje obsługi samochodowej wzbogaciły się o jeszcze jedną konstrukcję, równie przydatną jak samochody. Toaleta trwa zaledwie kilkanaście minut, a nadzoruje ją tylko jeden człowiek. Mydło? Prysznic? O, jak dobrze. Z automatu wyjeżdża samochód jak nowonarodzony. W japońskim mieście Ojiya doroczne święto plonów urozmaicone jest nie tylko tańcami, lecz także dziwną ceremonią, w której główną rolę odgrywają byki. Łagodne perswazje nie zachęcają zwierząt do walki, ale setka pieprzówki dokonuje cudów. Na ringu krótkie zwarcia. Japońska korrida rozgorzała na dobre. Jednak co kraj, to obyczaj. Ten zawodnik został wypunktowany. Premier Nehru, nie bacząc na podeszły wiek, wybrał się w daleką podróż do Bhutanu. W indyjskim stanie Sikkim premier otworzył nową drogę zbudowaną przez hinduskich inżynierów na wysokości przeszło 4000 metrów. Kiedyś z trudem przeciskał się tutaj jeden zaprzęg. Dziś mogą już jeździć samochody. Na granicy Tybetu witają gościa władze chińskie. Droga do księstwa Bhutan wiedzie przez najdziksze zakątki Himalajów. Ale szosa się kończy, trzeba się przesiąść na muły. Premierowi towarzyszy w podróży jego córka i liczna świta. Nawet do Tybetu dotarła już nowoczesna technika. Maharadża Bhutanu przysłał na granicę specjalne jaki dla swoich gości. Tylko one potrafią pokonać górzyste, kręte ścieżki. 5 dni trwała podróż na jakach do stolicy Bhutanu, Paro. Premiera Nehru i jego świtę przywitano tu z wylewnością i zachowaniem całego ceremonialu himalajskich książąt.
Prezenty w całości dotarły do miejsca przeznaczenia. Maharadża Bhutanu oprowadza gości po jednej z najpiękniejszych, lecz mało znanych świątyń buddyjskich. Prastare freski i malowidła opowiadają o życiu Buddy i historii Bhutanu. Na cześć hinduskich przyjaciół wielkie święto w całym Paro. Rytualny taniec, którym od 3000 lat wita się w Himalajach pożądanych gości.